Duże różnice w prawie identycznych zmywarkach. Dzień dobry w kolejnym filmie na kanale CentrumAGD.com. Mam tutaj dwie zmywarki z Comfortliftem od Electroluxa, czyli zmywarki z podnoszonym dolnym koszem do komfortowej wysokości załadunku-rozładunku. Natomiast chciałbym pokrótce opowiedzieć, że dwa na pierwszy rzut oka bardzo podobne modele mają dużo różnic w środku. W tym modelu nie mamy prowadnic Premium Rails. Tu z kolei już są, czyli to są te prowadnice, które nam się wysuwają płynnie. Analogicznie tutaj nie ma, a w środkowej szufladzie są te Premium Railsy. Oświetlenie wnętrza. W jednym modelu jest, w drugim nie ma. Kolejna kwestia, głośność, czyli coś, czego nie widzicie, a na co uważam, na co moim zdaniem warto zwracać szczególną uwagę, zwłaszcza w kuchniach otwartych. 42 dB kontra 39. A dodatkowo różnica w wyświetlaniu. W tym tańszym modelu nie ma wyświetlania pozostałego czasu na podłodze, jest jedynie kropka czerwona, zielona mówiąca o statusie, czy zmywarka pracuje, czy skończyła. Z kolei w tym drugim modelu jest już wyświetlanie pozostałego czasu na podłodze. Więc tak jak widzicie, prawie identyczne, a jednak mają między sobą znaczące różnice. Zapraszam do obejrzenia tych zmywarek, jak i innych do nas na ekspozycję w Warszawie, gdzie przekonacie się, czy na przykład te prowadnice Premium Rails to jest to, co będziecie mieli w swojej nowej kuchni.